Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Polski Kolekcjoner. Dzisiaj pojeździłem po lombardach i kupiłem okolicznościówkę P R L. Wiem, że to jest druga, ale druga, znalazłem drugą akurat. Jest to Kazimierz Odnowiciel i Kazimierz Wielki. To odkładamy na bok, a tu sobie zważymy. No i ta waga. Będę musiał w lepszą zainwestować, bo coś tu mi nie działa. No nie wiem, co się z nią dzieje. Jeszcze ją zresetujemy. Dobra. W katalogu pokazuje, że dziesięć przecinek osiem, ale ta waga jest taka trochę podpsuta. Jest oryginalna. Odkładamy ją na bok. To jest nominał sto złotych. To pięćdziesiąt złotych. Cieszę się bardzo z tego zakupu i cześć.